Dzisiaj chciałabym porozmawiać o prawdziwej królowej jesieni, czyli temat ciąg dalszy dynia. Dowiecie się, jakie ma niezwykłe właściwości zdrowotne, o których wcześniej nie powiedziałam i jakie korzyści przynosi to dla Twojego organizmu. Na koniec pokażę, jak przygotować prosty, dobry sok. Chociaż teraz się zastanawiam, to mogę Wam już powiedzieć, jak przygotować sok. Dynię należy rozkroić, oddzielić pestki, pestki albo wysuszyć, albo zrobić mleczko z pestek. Film, jak przygotować takie mleczko z pestek dyni, już na moim kanale. Zaglądajcie do opisu filmu, tam znajdziecie linki do moich poprzednich materiałów. Ja oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że większość z Was uważa, że lepiej miksować warzywa niż pić soki. Z tego względu, że przy sokach traci się dużo błonnika, ogólnie dużo produktu zostaje niewykorzystanego. Ja jestem innego zdania. Uważam, że warto pić soki i przy okazji jeść warzywa. Pamiętajcie też, że z pulpy, która zostaje oddzielona po wyciśnięciu owoców i warzyw, możecie zrobić albo placuszki, albo na przykład jakieś ciasto. I tutaj też wspomnę jeden materiał, który przygotowałam na temat marchwi i zrobiłam ciasto marchewkowe, można powiedzieć, ale ono bardziej smakowało jak piernik. Dodałam tam bardzo dużo kakao, rodzynek, wiórek kokosowych i ciasto było pyszne. Nawet jeśli ktoś nie lubi marchewkowego ciasta, to nawet nie poznałby, że jest to ciasto przygotowane z pulpy marchewkowej. Ja uważam, że ogólnie soki to prawdziwa bomba witaminowa, która wspiera naszą odporność i zdrowie. Natomiast dynia jest to absolutny hit, szczególnie jesienią i zimą, gdy jednak potrzebujemy ten, wzmocnić ten nasz organizm. Z wszystkich warzyw i owoców dynia zajmuje taki po prostu top, czołową pozycję pod względem zawartości składników prozdrowotnych, czyli witamin i minerałów. Zawiera witaminę A, beta-karoten, której nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale beta-karotenu jest znacznie więcej w dyni niż w marchwi. Znajdziemy też witaminę E, C, K, K jeden, K dwa, witaminy z grupy B, i rzadko spotykaną witaminę D. Witamina A wspiera oczywiście wzrok i odporność, witamina C działa antyoksydacyjnie, witamina K wspomaga krzepnięcie krwi, a my wszyscy wiemy, że antyoksydanty chronią przed wolnymi rodnikami, opóźniają procesy starzenia się, więc jeśli chcesz być długo młody, to pij sok z dyni. Uważam, że należy też wspomnieć, że dynia zawiera fitoestrogeny, hormony roślinne, podobne działaniem do estrogenów ludzkich. Znajdziemy też tam żelazo, wapń, potas, magnez, miedź, fosfor, fluor i kwas foliowy. I te wszystkie substancje, które wymieniłam, znajdziemy w soku z dyni. I to bardziej skoncentrowane, no oczywiście może oprócz pektyn. O poszczególnych witaminach, o których wcześniej wspomniałam, wydaje mi się, że nie musimy jakoś szeroko ich opisywać, ponieważ są to informacje znane każdemu. Natomiast chciałabym się dzisiaj skupić na dwóch substancjach mineralnych, czyli na cynku i na fosforze. Warto zauważyć, że jeśli wypijecie szklankę soku z dyni, to tam znajduje się dobowa dawka cynku. I teraz na pewno padnie pytanie, do czego ten cynk w naszym organizmie? Pełni on wiele ważnych funkcji, mianowicie wpływa na gospodarkę lipidową, zapobiega również odkładaniu się tłuszczu w wątrobie, wspomaga nasz układ nerwowy do prawidłowego funkcjonowania oraz jest niezbędny dla prawidłowej pracy gruczołu krokowego. Jeśli chcemy podjąć temat fosforu, to w dyni, w soku z dyni tego fosforu jest bardzo dużo i w stu mililitrach soku z dyni znajduje się pięć razy więcej fosforu niż na przykład w stu gramach ryby. Więc osoby, które nie jedzą ryb, na pewno się ucieszą, ponieważ jest to dla nich idealna alternatywa. A fosfor jest nam w organizmie bardzo potrzebny, pełni mnóstwo ważnych funkcji, jest niezbędny przy produkcji energii, wpływa na rozwój i funkcjonowanie naszych kości, naszych mięśni, układu nerwowego. I tutaj bardzo ważne, wpływa na utrzymanie równowagi kwasowo-zasadowej. Więc jak widzicie, fosfor bierze udział w wielu reakcjach metabolicznych w naszym organizmie i można zastosować sobie kurację sokiem z dyni przez czternaście lub dwadzieścia jeden dni w ilości jeden do dwóch szklanek na dobę, dwadzieścia minut przed posiłkiem lub godzinę po posiłku. I jeśli przeprowadzacie kurację sokiem z dyni, to najlepiej nie dodawać żadnych innych owoców, ewentualnie Dopuszczalny jest sok z jednej cytryny na jedną szklankę soku z dyni i łyżeczka miodu. Spożywanie takiego soku z dyni zalecane jest w przypadku schorzeń wątroby, na przykład stłuszczenia wątroby, schorzeń woreczka i dróg żółciowych. W przypadku, kiedy mamy piasek na przykład w pęcherzu moczowym, kiedy mamy problemy z nerkami, przy cukrzycy, insulinooporności, przy dnie moczanowej. Wskazaniem będzie też miażdżyca, nadwaga, jak również zaburzenia hormonalne w przypadku menopauzy. Sok z dyni ma właściwości żółciopędne, więc będzie zapobiegał powstawaniu kamieni żółciowych. Oprócz tego regeneruje komórki wątrobowe, więc przy chorobach wątroby, zapaleniu dróg żółciowych, kamieniach w woreczku żółciowym możemy wspomóc się takim sokiem z dyni i pić pół szklanki do jednej szklanki dwa trzy razy dziennie, około dwadzieścia minut przed posiłkiem lub godzinę po posiłku. Podsumowując, sok z dyni wspomaga wątrobę i nerki, reguluje poziom cukru we krwi, wspiera układ krążenia, wspiera układ odpornościowy, pomaga w chorobach układu pokarmowego i może działać przeciwnowotworowo. To o tym mówiłam we wcześniejszym moim materiale. Profesor Michał Tombak w swoich książkach podkreśla, że regularne picie soku z dyni działa jak naturalny filtr dla organizmu, usuwając toksyny i wspomagając regenerację. Pamiętaj, żeby zawsze używać świeżych składników. Sok z dyni najlepiej pić od razu po przygotowaniu, aby zachować wszystkie witaminy i minerały. Mam nadzieję, że udało mi się przekonać Was do wypróbowania soku z dyni. To nie tylko pyszny, ale też niezwykle zdrowy napój, który może zdziałać cuda dla Twojego zdrowia. Daj znać w komentarzach, czy próbowałeś, próbowałaś soku z dyni, a może masz swoje własne przepisy. Subskrybuj mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych zdrowotnych inspiracji. A teraz dziękuję Wam bardzo i do usłyszenia.